Witam Was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale. W tym odcinku to będzie na nowej playliście, która będzie się nazywała, jak nie wiem jeszcze, samouczki, czy coś w tym stylu. No i tak. I na tej playliście po prostu będę Was uczył, jak coś przejść, jak zdobyć coś, jak wygrać, na przykład, nie wiem, jak kogoś pokonać. Dobra, no i tak. I teraz w tym odcinku samouczkowym jesteśmy w ogóle na moim innym koncie, na którym najprawdopodobniej będę ciągle nagrywał filmy od teraz. I w tym odcinku zobaczymy, jak zarabiać gemy. Nie gemy, tylko pieniądze. Jak zarabiać dużo pieniążków szybko, by na przykład zdobyć, no jakiegoś, no nie wiem, na przykład taką legendę. Zaraz to sprawdzimy, więc was bardzo zapraszam. Ja obecnie mam 251. I teraz taka rada. Nie kupujcie po jednym, od razu po 10, bo płacicie za 9, a macie od razu 10. Ja postaram się zdobyć od razu chociaż te dwa, no jakby się udało jeszcze trzecie, to by było naprawdę super. Numer 1. Możemy po prostu zacząć tradować, by zdobyć jakieś fajne postacie. Szybko, jakieś fajne, naprawdę ładne postacie. Numer 2. Wchodzimy po prostu na Toilet Hacku, tak jak ja teraz. I będziemy teraz, czekajcie, napiję się. No i będziemy teraz po prostu bierzemy najtrudniejszy poziom trudności, klikamy auto skip, no i od razu czekamy już i tak będziemy przez 32 minuty ciągle restartować, ciągle będziemy klikać, żeby chcemy, że ciągle będziemy grać około 16 razy, warto zagrać, no i wtedy będziemy mieli około 32 minuty, to będzie nam trwało. Ale ogólnie jak nie będziemy tego z boostem robić, to to nam nie zadziała. Najpierw trzeba kupić sobie boosta i dopiero potem będziemy mogli, kupimy już boosta, no to dopiero wtedy będziemy mogli, bo inaczej to będzie 16 razy 2, no to będziemy po prostu, będziemy bardzo długo czekać, około, wtedy to zajmie nam około godziny. Też się nie opłaca brać całego trybu i od razu go kończyć, bardziej się opłaca czekać, aż to się nam zrobi.
I teraz jeszcze jeszcze taki bonus dla moich subskrybentów, żeby zdobyć albo z Halloweenowego shopu jakiś prezent, taki prezent, albo zdobyć jakąś na przykład fajną moją postać lub zdobyć Exclusive Spider Crate. Jeżeli chcecie to zdobyć w prezencie, najpierw zostawcie łapę w górę, suba z dzwoneczkiem, bo musi to być tylko dla subskrybentów, to jest oferta. I potem klikacie ten. Potem co klikacie? No, a nie klikacie, tylko piszecie w komentarzu swój nick w Robloxie. No i wtedy będziecie mieli. Wtedy będziecie mieli to zdobyte, wtedy będzie zapewne, to będzie ta jedna osoba to dostanie, prędzej czy później. Tylko to jest dla tych też graczy, którzy no w to grają, nie? Więc jeżeli ktoś właśnie z moich subskrybentów, z was ogląda mój kanał i chce zdobyć coś takiego, no to bardzo was teraz zapraszam. To bardzo was teraz zapraszam, żebyście pisali, albo na przykład jesteście nowymi graczami początkującymi, no to wtedy też możecie takie zdobyć, to wtedy macie bardzo fajną ulgę, jakby, no bo jakby możecie zdobyć coś ekskluzywnego, epickiego, rzadkiego, będziecie mieli lepsze rzeczy i postacie, oczywiście. No, więc po prostu klikacie toilet hacku i wtedy macie. Oczywiście można się też tradować godzinami i walczyć, czy chcecie coś takiego, czy nie chcecie. Ja jestem wytradować się nie mogę nawet. Dobra, no niestety teraz mi coś się zlagowało. Muszę zrestartować postać. Dobra, no więc tak. Nie, to mi nie działa. Więc, no ale krótko mówiąc, i tak dodałem sobie wszystko, co trzeba było wam pokazać, żeby po prostu zdobywać szybko te pieniądze. Więc bardzo was dziękuję, a jeszcze, jeżeli chcecie live'a, to dobijcie, no to może tak dobijcie do 15 subskrypcji albo do 20 subskrypcji, później się zobaczy, no. I jeszcze bardzo wam dziękuję, że za Speed Draft pod tamtym odcinkiem zostawiliście 226 wyświetleń. No. Bardzo wam dziękuję. Do kolejnego. Pa!